Władze amerykańskie, najwyższe władze amerykańskie, zapewniam, Departament Sprawiedliwości, szef FBI Edgar Hoover postanowiły zniszczyć Matuszewskiego. Decyzja o tym, że go zniszczą, została powzięta na przełomie 1942 i 1943 roku. O poskromienie, można powiedzieć zniszczenie polityczne Matuszewskiego wystąpił przedstawiciel rządu Władysława Sikorskiego, Józef Retinger, w imieniu właśnie polskiego premiera i polskiego wodza naczelnego w grudniu 1942 roku. No i Retinger mówił Amerykanom, że działalność Ignacego Matuszewskiego uderza w same podstawy sojuszu amerykańsko-sowieckiego. Jego artykuły docierają do największych zakątków polskiej armii. Jego czytali żołnierze Andersa, zanim jeszcze Anders nie wyszedł ze Związku Sowieckiego. Czytają na Bliskim Wschodzie, czytają w Londynie, czytają w Polsce okupowanej przez Niemcy i Sowiety. Wszędzie czytają jego teksty. Trzeba ograniczyć mu działalność do tego stopnia, żeby nie pozwolić mu wysyłać jakiejkolwiek poczty na zewnątrz. Od roku 1943 aż do końca roku 1945, nie wcale do momentu, kiedy wojna się kończy, nie do maja 1945 roku, tylko do grudnia 1945 roku, Ignacy Matuszewski dzień w dzień podlega inwigilacji. Jest nachodzony przez przedstawicieli tajnych służb. Agenci FBI nachodzą redakcję gazet, głównie Nowego Światu, gdzie publikował Ignacy Matuszewski. Zaczynają inwigilować Komitet Narodowy Amerykanów Polskiego Pochodzenia, wprowadzając do tej organizacji swoją agenturę. Kiedy wreszcie wybucha sprawa katyńska, Amerykanie robią wszystko, żeby ograniczyć rezonans tekstów politycznych Matuszewskiego, odwołujących się w ogóle do tej tragedii polskich oficerów w Katyniu, żeby te teksty po prostu albo nie były publikowane, a na pewno żeby nie dotarły na kontynent. Amerykanie na najwyższym szczeblu, z Hooverem włącznie, podjęli decyzję, że trzeba wykorzystać regularnych agentów sowieckich pokroju Stefana Arskiego, Oskara Lange, Bolesława Geberta przeciwko rozwijającej się działalności Ignacego Matuszewskiego. Więc zaczynają się regularnie publikowane teksty przeciwko Matuszewskiemu. Rozpoczyna się, innymi słowy, wielka operacja powstrzymania Matuszewskiego, zniszczenia jego jako polityka, jako Polaka, który bierze na siebie los sprawy polskiej na terenie Stanów Zjednoczonych. Jest bardzo często przesłuchiwany, są notatki z tych spotkań z oficerami FBI i można powiedzieć, że Matuszewski traktuje to tylko jako dowód na to, że ma rację. Był w tak brutalny sposób zwalczany, że tego normalnie funkcjonujący człowiek nie mógłby znieść. Matuszewski pod koniec wojny jest tak naprawdę człowiekiem wyczerpanym, fizycznie w zasadzie niezdolnym do kontynuowania tak ciężkiej pracy i 3 sierpnia 1946 roku umiera na zawał.